English House bardzo lubię za to, że są bardzo mili nauczyciele. Jest sympatycznie na lekcjach.
Lubię English House, dlatego, bo mogę się spotkać z przyjaciółmi i mogę bardzo dużo się nauczyć.
Można się fajnie spotkać z kolegami, można porozmawiać w jakimś innym języku i można się świetnie pobawić.
Lubię English House za to, że są miłe panie. W miarę jest prosta nauka.
W English House są fajne koleżanki i jest miła pani, która nas zawsze uczy.
Piosenki lubię śpiewać i jeszcze lubię przytulanie z Teddy Eddie. I lubię jeszcze bardzo słówka.
Lubię angielski w English House, dlatego że można pogadać ze znajomymi, można nauczyć się czegoś ważnego. No i będzie można rozmawiać będzie można zrozumieć osoby w innych krajach.
Atmosfera w klasie jest bardzo fajna, a sam lokal jest bardzo nowoczesny.
Chodzę na zajęcia do English House, bo więcej się nauczę i jak mam jakiś temat w szkole, to już większość umiem. Na testach umiem dużo zwrotów więcej i lepiej mi to po prostu idzie.